I want you to breathe all this in, all this in. And I szaukinaku O to chce. Powiedziałem ci na kamerze, którą chce. Którą? Zobaczcie to, błyskawicznie się w to wszystko i wyruszacie się tam na dół, ale nie schodząc, tylko schodząc. No! and i'm the best Bo się, bo się nie udałeś, pierwsze dziecko jest zawsze nieudane, nie widziałeś? Ja jestem drugim. Druga jest jeszcze gorsza tak ale, <grym> ale ten, ale, <grym> ale się mam. Ale... Czego nie może zrobić Swingainera? Się boję Wypowiedz na temat Swingainera Czego boisz się zrobić Swingainera? Jest ch**wy <grym> <grym> Swingainer jest ch? E, <grym>? Nie, Swingainer jest dobry To zrób, pokaz, zaprezentuj koledze Nie trochę me <susurra>